Praktyku liftingu terapeutycznego twarzy DRE masz budować świadomość ciała, masz budować czucie, masz sprawiać, że dość, że człowiek będzie czuł swoją twarz, to on będzie tutaj miał odczucia w ciele też. On poczuje nareszcie swój brzuch, swoją nogę, która zrobi się ciężka, swoje stopy, które zrobią się gorące. On się odpłynie w rejony ciała i pozwól mu na to. Nie wyrywaj go żadnymi pytaniami, nie gadaj z nim w trakcie terapii, semiterapii, w trakcie liftingu. Nie opowiadaj o swoim życiu, nie poruszaj tematów politycznych, nic. On ma też być cicho, ma doznawać. Ty masz mu od razu powiedzieć z góry, autorytarnie, odpoczywaj. To jest technika, żebyś wreszcie poczuł siebie. Tak? Odpoczywaj. A jak ktoś gada, to mów, dobrze by było, gdyby pani odpoczęła. Proszę się zagłębić w to wszystko, co pani czuje. Usnąć sobie, nie ma problemu, nic nie musi pani tutaj być obecna w tym. Zamykamy ludziom buzię. Oni mają czuć, oni mają rozwijać świadomość swojego ciała, a nie po prostu siedzieć non-stop w głowie i zagadywać wszystko, co się dzieje w ciele. I żadnych pytań. Także nie ma prawa serii, jest styl życia. Przyprowadź swoje ciało na terapię, ono samo się przyprowadzi, samo będzie do ciebie tęsknić, do twojego olejku różanego, do twoich rąk. Broń Boże, żeby nie śmierdziały cebulą i czosnkiem, tak? Do twojego gabinetu, do twojej muzy, do tego wszystkiego, co ciału przynosi to, co ty dajesz, tak? Także DRE bodyfulness, proszę Państwa. Pełnia odczuwania ciała, a nie jakieś tam pitu-pitu, że będziemy sobie techniki uprawiać. Jak mi tu ktoś ostatnio powiedział, że dla niego jest ważna technika, a inne rzeczy i teorie nie mają znaczenia. Jezu, nie można popełnić gorszego faux pas, jak się do mnie i się mówi takie rzeczy, że technika nie, ale że technika tak, owszem, bo ona jest technicznie wytrenowana, a inne rzeczy nie mają znaczenia. No to to nie jest treść dla Beaty Sekuły. Kompilacja z innymi zabiegami i terapiami liftingu terapeutycznego DRE. No, tak jak już powiedziałam, wypośrodkujcie trochę, bo wy macie bardzo dużo różnych informacji do przekazania poprzez lifting terapeutyczny DRE. Pracujecie na wszystkim, na wszystkich tkankach, dajecie im informacje, one mają poprawiać metabolizm, przepływy. Tak?